Witam, właśnie znajduję się w Pakości, jednej z miejscowości, przez którą przechodzi szlak piastowski. Szlak przechodzi przez Poznań, Moraczewo, Ostrów Lednicki, Gniezno, Trzemeszno, Mogilno, Strzelno, Kruszwicę, Inowrocław, Płowce, Brześć Kujawski, Włocławek, Wągrowiec, Łękno, Żnin, Biskupin, Grzybowo, Ląd nad Wartą, Konin, Kalisz.
Kalwaria Pakoska, zespół 25 kaplic pasyjnych w Pakości, ufundowana w 1628 roku, jest drugim tego typu zespołem sakralnym po Kalwarii Zebrzydowskiej. W Pakości znajduje się pomnik, który upamiętnia rok 1919, w którym ksiądz Józef Kurzawski pobłogosławił powstańców z Pakości wyruszających na odsiecz Inowrocławia. Pomnik powstał w 1937 roku. W 1939 roku został zburzony przez hitlerowców i został odbudowany w 1947 roku.